Ktoś mi zadał takie pytanie, dlaczego w waszym kościele nie ma spowiedzi? Nie? I to myślę, że to jest bardzo ważne pytanie dla wielu osób, zwłaszcza w kraju, w którym jesteśmy. Bo <laughs> nawet ja wielokrotnie, jak spotykałem się z różnymi ludźmi, czy tam w pracy, to zawsze mówili, to jak to tu u was nie ma spowiedzi? O, tu mi się to podoba. <laughs> Od razu taki jakiś... Taki, o. Ludzie mają z tym problem. A dlaczego? Bo, bo wiecie, grzech, i to musimy sobie tego zacząć, jest czymś, co jest, co sprawia, że nasza relacja z Bogiem zostaje zerwana całkowicie. I, i grzech niesie ze sobą taki, takie brzemię, taki ciężar tego, że nie ma ratunku. Bo grzech sprawia, że nie mogę powiedzieć, a jakoś to będzie, będzie dobrze, tylko grzech ma swoje konsekwencje. I to jest coś poważnego. I tak naprawdę to jest tak ważne, bo i dla Boga jest, jest to ważne. To Bóg nie, nie patrzy na grzech tak z przymrużeniem oka i mówi, a spokojnie, jakoś to będzie, da, a, rób jak chcesz, a, będzie dobrze. Nie, nie, nie. Dla Boga to jest coś poważnego. Dlaczego? Bo to jest niezgodne z Jego naturą. On jest święty, jest sprawiedliwy, a grzech niszczy, jest w ogóle przeciwieństwem tego. Dlatego Psalm pięć pięć mówi, że w ogóle to, co złe, też grzech, nie ma miejsca w obecności Bożej. Żaden grzech. W Przypowieści sześć, szesnaście do dziewiętnastu mówi, że o tych grzechach, też grzechach języka i innych grzechach, mówi, że to są obrzydliwością dla Pana. To jest, grzech jest obrzydliwością dla Boga. Bo grzech oddzielił człowieka od Boga, zniszczył tą relację, ale też niszczy te relacje nasze tutaj na ziemi, pomiędzy ludźmi. Grzech niesie taki ciężar zniszczenia. I to, jaki stosunek Bóg ma do grzechu, mogliśmy zobaczyć na krzyżu Golgoty, gdzie Chrystus musiał przelać swoją świętą krew, żeby rozprawić się ze sprawą grzechu. Bo Rzymian sześć, dwadzieścia trzy mówi, że zapłatą za grzech jest śmierć. Jezus wziął na siebie ten, te, to, to nasze, nasze winy, nasze grzechy i umarł za nas na krzyżu. Tu nie ma miejsca na, na jakieś moje działania. A, jakoś to będzie, ja się poprawię, coś. Nie. Tu jest tylko to, co On uczynił. Jego dokonane dzieło. Grzech wymagał kary, tej ostatecznej kary. I Chrystus tą karę wziął na siebie i umarł za nas. I teraz grzech, skoro jest wystąpieniem przeciwko Bogu, no to teraz kto może przebaczyć grzech? Czy ja idąc do spowiedzi i słysząc to, To sprawi, że moje grzechy już są wybaczone? Wiecie, tutaj jest ciekawa taka historia, którą znajdujemy w Mateusza w dziewiątym rozdziale, od pierwszego do ósmego wersetu, gdzie Jezus uzdrawia paralityka. I wiecie, co jest ciekawe? Jezus tam przychodzą, przyniosą go do niego, a Jezus mówi, odpuszczone są twoje grzechy. Jezus mówi do niego, odpuszczone są twoje grzechy. I ci wszyscy, którzy go słuchali, którzy tam byli, byli oburzeni. Żydzi wiedzieli, że to, co Jezus mówi, to jest, coś tu jest nie tak. Bo Żydzi wiedzieli, czym jest grzech. Wiedzieli, że grzech jest występkiem przeciwko Bogu. I teraz jak to, jak ktoś może przyjść, jakiś człowiek i powiedzieć, że odpuszczam ci twoje grzechy? Oni wiedzieli, że tylko Bóg może odpuścić grzechy. Że tylko Bóg jest tym, który ma moc do tego, żeby odpuścić te grzechy. Nie żaden człowiek. Jakby przykłady to Izajasza czterdzieści trzy, dwadzieścia pięć, gdzie jest powiedziane, że Bóg mówi, ja jedynie ja mogę przez wzgląd na siebie zmazać twoje przestępstwa i twoich grzechów nie wspomnę. To Bóg mówi, że tylko On może zmazać, może przebaczyć te grzechy. I to nie ze względu na ciebie, na to, jaki jesteś wspaniały, jak wielkich rzeczy dokonałeś, jak bardzo, ile, ile zdrowasiek, czy tam Ojcze Nasz odmówiłeś na, na pokutę. Nie, ze względu na siebie, ze względu na Boga. On może zmazać te grzechy. Izajasza czterdzieści cztery, dwadzieścia dwa. Starłem jak obłok twoje występki, a twoje grzechy jak mgłę. Nawróć się do mnie, ja cię odkupiłem. Wiecie, Bóg mówi, starłem jak obłok twoje występki. Obłok na niebie jest, ale wiatr powieje i już znika, już go nie ma. Mgła pojawia się, ale za chwilę słońce wyjdzie i nagle mgła się rozprasza i nie ma. Bóg mówi, ja tak, starłem to wszystko. Hebrajczyków dziesięć, siedemnaście mówi, a grzechów i nieprawości nie wspomnę więcej. Hebrajczyków osiem, dwanaście też mówi, łaskawy będę na nieprawości ich i grzechów ich nie wspomnę więcej. Bóg tylko może przebaczyć grzechy. Tylko On jest tym, który może tego dokonać. Wiecie, bo to jest tak, jak ktoś zrobi coś przeciwko mnie, coś, jakiś, jakiś występek przeciwko mnie, to ja mogę tej osobie wybaczyć. Ale mówienie, o, odpuszczone są wszystkie twoje grzechy. Odpuszczam ci twoje grzechy. O, jaką ja mam? Jaki autorytet miałbym, żeby coś takiego powiedzieć? Ja pamiętam, jak byłem młodym chłopakiem i byłem wychowywany w rodzinie katolickiej, chodziłem też do, do, do spowiedzi. I zawsze się zastanawiałem nad tym, znaczy może nie zawsze, bo aż taki inteligentny to nie byłem, ale, ale często się zastanawiałem nad tym, jak to jest, że ten ksiądz, który tam siedzi w tym konfesjonale, może odpuścić moje grzechy? Przecież on nawet nie wie, co ja robię, jakie, jakie życie prowadzę, co ja narozrabiałem, bo zawsze miałem standardowe regułki, które przychodziłem i mówiłem za każdym razem te same i, i tak, żeby nie za dużo nie nagadać. Jak on może, na jakiej podstawie? Nie? Ktoś taki, kto nie wie tak naprawdę i odpuszczać mi wszystkie grzechy? Wiecie, w tej historii tutaj, gdzie czytamy Mateusza, Żydzi, którzy tam byli, mieli dwie możliwości. Albo uznają Jezusa za Boga, bo wybacza grzechy, albo uznają go, uznają go za bluźniercę. Oczywiście wybrali tą drugą część, tą drugą, drugą, drugi sposób. I ciekawe jest to, że ta sama historia, jak jest opisana w Łukasza w piątym rozdziale, od siedemnastego do dwudziestego trzeciego. Zobaczcie, w dwudziestym pierwszym wersecie ci, którzy tam byli, powiedzieli takie słowa. Wtedy uczeni w piśmie, ci, którzy znali pismo i faryzeusze, zaczęli zastanawiać się i mówili, hmm, któż to jest ten, któż to jest, co bluźni? Któż może grzechy odpuszczać, jeśli nie tylko Bóg? Jedynie Bóg. Tylko Bóg może odpuścić grzechy. Nikt inny. Tylko Bóg. Bo Żydzi wiedzieli, że to jest tylko i wyłącznie jurysdykcja Boga. Żaden człowiek nie ma taki, takiego prawa. Ja tak, gdy tak myślałem na ten temat, to tak zastanawiałem się właśnie o tej, o, o spowiedzi, jak ludzie przychodzą po to, żeby wyznać swoje grzechy, żeby potem usłyszeć, że wybaczone są twoje grzechy i tak dalej. I tak się zastanawiałem, czyżby ci księża przypisywali sobie boską moc do odpuszczania grzechów? A jeszcze jak sobie przypomnę ten moment, gdy, gdy wychodziłem z konfesjonału i musiałem uklęknąć i ucałować tą stułę, tak sobie myślę, o co tu chodzi? Klękać jeszcze przed człowiekiem? Liczyć na to, że on odpuści mi moje grzechy? A jak to się ma chociażby do tego, jak w Dziejach czytamy dziesięć dwadzieścia sześć, gdy Korneliusz wszedł, stanął przed Piotrem, padł do jego nóg, a Piotr co powiedział? Wstań, jestem tylko człowiekiem. Nie klękaj przede mną, nie padaj przede mną. Dlatego myślę, że nikt nie ma prawa uzurpować sobie prawa, nikt nie ma prawa uzurpować sobie prawa do tego, żeby robić rzeczy, które należne są tylko i wyłącznie Bogu. Ale ktoś, i właśnie to jest ten werset, który padł wtedy, gdy rozmawiałem na ten temat. Przecież w Jana dwadzieścia, dwadzieścia trzy jest powiedziane, że którymkolwiek grzechy odpuścicie, są mi odpuszczone, a którym zatrzymacie, są zatrzymane. Myślę, że to jest jeden chyba z takich wersetów, który jest używany do tego, żeby nakazać ludziom spowiedź. Że o, musicie chodzić do spowiedzi. No, bo to kapłan może być tym, który będzie albo ci zatrzyma grzech, albo ci odpuści.
Ale czy to znaczy, że kapłan ma jakiś delegowany autorytet do tego, żeby przebaczać grzechy ludziom? Skoro w Biblii czytamy niejednokrotnie, że to tylko Bóg ma moc i ma możliwość wybaczyć grzechy? Wiecie, i to jest ciekawe, bo jak tak się przyjrzymy temu wersetowi głębiej, to on najczęściej jest rozumiany w ten sposób. Którymkolwiek grzechy odpuścicie, będą im odpuszczone, a którym zatrzymacie, będą zatrzymane. Czyli innymi słowy, idziesz do kapłana i gdy on ci odpuści, to twoje grzechy będą odpuszczone. Musisz pójść najpierw do niego, wyznać mu to wszystko i jeżeli on uzna, że można, to znaczy wtedy będą ci odpuszczone te grzechy. Tyle, że ten werset tak nie, nie brzmi. Tam jest powiedziane, którymkolwiek grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Czyli tu jest mowa o tym, co już się wydarzyło. Tym, co się już dokonało. To już miało miejsce. Czy przebaczasz kogu, komuś, ale, ale to twoja postawa, twoje przebaczenie nie warunkuje tego, czy ktoś ma grzechy przebaczone, czy nie ma grzechów przebaczonych. Jedynie przebaczone grzechy mogą być na podstawie dokonanego dzieła Chrystusa na krzyżu, a nie na podstawie tego, co kapłan czy ktokolwiek inny może powiedzieć. Ja jedyne, co mogę zrobić, to tylko uznać to, co się wydarzyło na krzyżu. Przyjąć to. Nie mam żadnej mocy sprawczej, ażeby komuś odpuszczać grzechy. Wiecie, poza tym myślę, że gdy popatrzymy na ten werset w kontekście, dlatego tak ważne jest, żeby czytać w kontekście, tam nie ma ani słowa o wyznawaniu grzechów. Kontekst mówi o wysyłaniu uczniów na misję, żeby szli i głosili Ewangelię, a nie o jakiejś formie spowiedzi czy wyznawaniu grzechów. I gdy weźmiemy ten kontekst, zobaczymy na to w tym kontekście, to za chwilę takie po prostu taka, bardzo mi się podoba ta interpretacja, bo zobaczcie, jakie to jest logiczne. Idziesz, głosisz Ewangelię komuś. I teraz obwieszczasz to, co się dokonało, to, co Jezus uczynił dwa tysiące lat temu na krzyżu. Jeśli ktoś to przyjmie, jeżeli ktoś zgodzi się z tym i, i przyjmie Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, to jego grzechy są mu odpuszczone. Na podstawie tego, co wydarzyło się dwa tysiące lat temu. A jeżeli to odrzuci, jeżeli bo mówi, a, a co mnie tam ofiara Jezusa, jaki Jezus w ogóle, co, ja mam swoje życie, żyję swoim życiem. Nie przyjmuje tego. To te grzechy jego są mu zatrzymane.
Dlatego tak ważne jest, żeby czytać w kontekście. A nie brać jeden fragment, jeden werset wyrwany z kontekstu i na podstawie tego budować całą doktrynę. Zobaczcie, Dzieje trzynaście, trzydzieści osiem do trzydziestu dziewięciu mówi o tym, że wiara jest jedynym warunkiem odpuszczania grzechów, a nie moja wizyta w konfesjonale, bo gdy ja nie przyjdę, nie wyznam temu komuś, kto tam siedzi, to wtedy moje grzechy nie będą odpuszczone. Nie. Wiara w to, co Chrystus uczynił, to jest najistotniejsze. Sprawa grzechu została rozwiązana raz na zawsze na krzyżu Golgoty. Dlatego Kolosan dwa, trzynaście, czternaście mówi, że który, my, którzy umarliśmy w grzechach i w nieobrzezanym ciele naszym, wespół z Nim ożywił, odpuściwszy nam wszystkie grzechy i wymazał obciążający nas list dłużny, który się zwracał przeciwko nam ze swoimi wymaganiami i usunął go, przybiwszy go do krzyża. Byliśmy winni, cała lista. Niektórzy mieli krótszą, inni dłuższą listę, jeszcze inni pewnie jak ja to kilka tomów po prostu. Ale Jezus wziął to wszystko i przybił do krzyża. I tam dokonało się to wszystko. W Chrystusie wszystkie grzechy zostały przebaczone. To On odpuścił te grzechy, nie jakiś człowiek. Dlatego nie musisz iść do człowieka po to, żeby usłyszeć to, jak ktoś puka ci w konfesjonał. Przychodź do krzyża, przychodź do Chrystusa. Tam dokonało się to przebaczenie. I tak naprawdę to jest jeszcze takie bardzo istotne i myślę, że bardzo ważne w tym temacie, to jest to, że w Nowym Przymierzu, w którym żyjemy dzisiaj, nie ma kapłanów, do których musimy chodzić, bo to, ponieważ oni reprezentują nas przed Bogiem i musimy do nich pójść, żeby oni załatwiali nasze sprawy z Bogiem. Dlaczego? Bo Biblia mówi, że my wszyscy, wierzący ludzie, jesteśmy kapłanami Boga żywego. I o tym mówi Objawienie jeden sześć, Objawienie pięć dziesięć, pierwszy Piotra dwa od pięciu do siedmiu. Jesteśmy kapłanami i mamy bezpośredni dostęp do Boga. Nie potrzebujemy pośredników, nie potrzebujemy ludzi, do których będziemy chodzić, żeby załatwiali w naszym imieniu sprawy. Nie musimy chodzić do mamusi Jezusa, żeby załatwiła sprawy. Mamy dostęp. Tak naprawdę Hebrajczyków cztery, czternaście do szesnastu i Hebrajczyków dziesięć, dwadzieścia jeden mówi, że Chrystus jest naszym arcykapłanem. Do Niego mamy przychodzić. I wiecie, jak mamy do Niego przychodzić? I bardzo mi się podoba ten werset z Hebrajczyków cztery, szesnaście, że mamy przystępować do Niego z ufną odwagą. Z ufną odwagą przystępujemy do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze. Potrzebujesz pomocy? Potrzebujesz przebaczenia? Potrzebujesz tego, żeby Bóg ciebie dotknął? Przychodź do Niego. Odważnie i z ufnością.
Przychodzimy do Boga. Dlaczego? Bo pierwszy Tymoteusza dwa pięć mówi, że Jezus jest jedynym pośrednikiem. Nie potrzebujemy żadnych innych pośredników. Nie potrzebujemy ludzi, którzy będą nam mówić, czy, a, czy to jest okej, czy nie, czy to jest, czy twój grzech, ten jest, ten ci wybaczam, ten ci przebaczam, a tego ci nie przebaczę, bo to, to i tamto. Nie. W Nowym Przymierzu, wiecie, to jest ciekawe, gdy czytamy listy, widzimy, że są różne urzędy w Kościele. W Nowym Przymierzu. I znajdujemy biskupów, starszych, pastorów, diakonów, misjonarzy, ale nigdzie nie znajdujemy kapłanów. W Nowym Przymierzu nie ma kapłanów, bo każdy z nas jest kapłanem i ma dostęp do Boga. Poprzez Chrystusa mamy dostęp. Możemy iść do, be, bezpośrednio do, do Niego. Dlatego jak zgrzeszyłeś, upadłeś, po prostu przyjdź do Niego. Pierwszy Jana jeden dziewięć. Jeśli wyznajemy swoje grzechy, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Do Niego przychodzę. Tylko On może to zrobić. Dlatego jak upadniesz z grzesz, to przychodź od razu do Niego. Nie czekaj. Nie czekaj na to, kiedy, kiedy będzie jakiś wolny konfesjonał, żeby tam pójść i, i wyznać i czekać, że może ci wybaczy. Przychodź bezpośrednio do Chrystusa, który jest naszym arcykapłanem. Ale ktoś powie, a, ale przecież w Jakuba pięć szesnaście jest powiedziane, wyznawajcie wtedy grzechy jedni drugim i módlcie się. Wiecie, wyznawajcie jedni drugim to trochę coś innego i nie znaczy to samo, co wyznawajcie kapłanowi, licząc, że on wam wybaczy. Wiecie, poza tym tutaj jak czytamy Jakuba w kontekście, cały czas czytajmy w kontekście. Tutaj nie występują jakby przywódcy czy kapłani w kontekście tego, żeby wyznawanie, przebaczanie grzechów, tu w ogóle to w tym kontekście oni nie występują. Mało tego, w tym fragmencie w ogóle nic nie łączy przebaczenia z wyznawaniem. Że jak wy, dopiero jak wyznasz, to dopiero wtedy twoje grzechy zostaną ci przebaczone. Nie. Jeżeli zgrzeszyłem przeciwko komuś, to po pierwsze wyznaję to Bogu, przychodzę z tym do Boga, ale potem idę do tej osoby, aby przeprosić, może wyrównać, naprawić to, co zepsułem, jeżeli mam taką możliwość. Ale najpierw przychodzę do Boga, bo to tylko Bóg ma moc przebaczyć te grzechy. Tylko On. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy trzymali się tego, bo Chrystus dwa tysiące lat temu na krzyżu Golgoty rozprawił się ze sprawą grzechu. Jeżeli ktoś jest wierzący, to niech, gdy upadnie, niech przychodzi bezpośrednio i jak najszybciej do Niego.
Nie szukajmy przebaczenia grzechów wszystkich gdzieś w jakichś różnych dziełach czy ludziach. Bóg tylko jest tym, który ma moc wybaczyć. Dlatego do Niego musimy przychodzić. A jeżeli ktoś słucha nas, kto nigdy nie przyjął Jezusa jako Pana i Zbawiciela, to zrób to. Nie szukaj pośredników, nie szukaj możliwości znalezienia drogi przez kogoś, to tam, gdzie po prostu przyjdź bezpośrednio do Niego, do Chrystusa. Wyznaj Mu swoje grzechy. I tak jak pierwszy Jana jeden dziewięć powiedziało, było powiedziane tam, gdy wyznajemy Mu swoje grzechy, On jest wierny i sprawiedliwy i odpuści nam nasze winy. I oczyści nas od wszelkiej nieprawidłowości. Po prostu On ma moc i On nas może zbawić. Przyjdź do Niego, wołaj do Niego, a On zbawi cię, oczyści cię od tego.